Siemanko, siemanko, nagrywam specjalny film dla Was, ponieważ słyszałem, że nie wiecie, jak wypłacić swoje środki z aplikacji Walken, e, czyli wrzuciliście tam Solanę, macie adres, macie własne seedy i nie wiecie, jak wypłacić środki?
Myśl, myśl, myśl.
To wiadomo nie od dziś. Kiedy masz kłopoty, myśl, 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 po to, żebyś wpadł jak detektyw na ślad. Dzielnie myśl, myśl,
Myśl.
Myśl, myśl, myśl. A może pamiętacie taką starą maksymę? Nie wasze seedy, nie wasze środki? Hmm. Za chwilę postaramy się sprawdzić, o co chodzi z tymi seedami i o co chodzi z wypłatą środków. Zapraszam na dzisiejszy poradnik i lecimy z tym koksem. Ok, dzisiaj, dzisiaj stanie się magia. Pokażę Wam, w jaki sposób można z aplikacji Walken, która, przypominam, jest na Solanie, wypłacić swoje własne środki. Jesteśmy na stronie mm, solflare kropka com. Jest to strona jednego z portfeli na Solanie. I teraz pokażę Wam, w jaki sposób sobie tu, tutaj poczarować, tak żeby nasze środki znalazły się na tym e, portfelu. Tutaj będziemy chcieli pobrać e, i jeżeli robicie to na komputerze, to w takim wypadku e, jest możliwość tylko do Chroma. Natomiast jeżeli chodzi o pobieranie mm, na Androida, no to już musicie tutaj odpowiednią swoją aplikację pobrać, no i oczywiście zainstalować. Ja to robię na komputerze, ponieważ tak najwygodniej mi jest nagrywać. No i za chwilę pokażę Wam, w jakim sposób będzie można przetransportować te środki. Ok, macie tutaj taką informację, że macie dwa sposoby. Albo konstruujecie nowy portfel, albo odtwarzacie portfel po frazach. No i my dokonamy tych czarów poprzez odzyskanie portfela po tych frazach. Ok, i w tym momencie po pisaniu frazy mam informację, że mam jeden aktywny portfel i takim, taki portfel jest aktywny w momencie, kiedy ma na jakąś Solanę. Ja poproszę, żeby został zaimportowany.
Nie teraz. Ok. Mam tokeny Walken, mam e, tokeny w Solanie. A także teraz w tym momencie mogę zrobić z tym, e, co tylko, e, cokolwiek będę chciał. Mogę wrzucić na staking jakieś fajne e, apy, moją Solankę. Mogę wysłać z powrotem na giełdę i sprzedać, albo zamienić do U S D C. No i adres też się zgadza z tym, co mam w aplikacji. Także śmiało mogę powiedzieć, że zwycięstwo! Pokonaliśmy jeszcze raz wroga i pamiętajcie, jeśli macie seedy, to zawsze możecie sobie otworzyć wasz adres, czy to jest na Solanie, czy w MetaMasku, dokładnie mm, gdziekolwiek indziej, na, na jakimś podobnym e, portfelu. Jeżeli ten film pomógł Wam w odzyskaniu Solany i dzięki temu a, na spadkach nie straciliście, dajcie łapę w górę, zostawcie jakieś fajne komentarze, udostępnijcie ten film, niech wiele więcej osób się o tym dowie, w jaki sposób można w chytry sposób wypłacić tą e, Solanę e, z Walkena. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, na razie. Heja!